Witam wszystkich w Ministerstwie Iluzji. Poruszymy tu pewne tematy, które dotyczą nas wszystkich. Dzisiaj rzucimy na stół temat węgla, który, czy chcemy, czy nie chcemy, wpływa na życie nas wszystkich. Słuchajcie, od ich czasu słyszymy problem z węglem, z opałem, palcie, czym, jak to się mówiło, któryś minister rzucił hasło, żebyśmy mieli możliwość dostępu do chrustu w lesie, tak, chrustu. Paranoja, nie? Śpimy na węglu. Od x czasu, wielokrotnie, wiele lat było powtarzane, że jesteśmy centrum węglowym, że Śląsk na węglu śpi. Ostatnio widziałem na którymś z kanałów YouTube'owych gościa, który wydzwania po różnych składach węgla w Polsce. Wyobraźcie sobie, na północy, sięgając po węgiel, tam kwota była coś na poziomie 3400 za tonę. Natomiast do czego zmierzam? Na Śląsku był problem <laughs> ze znalezieniem węgla. Wyobraźcie sobie, na Śląsku. To jest jakaś totalna parodia. Od wielu lat propagowano, promowano politykę zero węgla, zero emisyjności. Unia Europejska w sumie wprowadziła parapodatek taki jak gdyby, o podatek od emisji w postaci tych różnych przydziałów emisyjnych, które tak naprawdę stały się w sumie jednym wielkim spekulacyjnym tworem, doprowadzając kurczę do podbicia ceny energii w całej Unii Europejskiej. Unia Europejska się w ten sposób wykańcza, Europa się w ten sposób wykańcza, gdyż jakbyście zobaczyli statystyki, to Chiny, Indie, Stany są największymi trucicielami świata. Więcej, Chiny są największymi, który tam sięga 60% obciążenia emisyjnego świata. Także Europa wypada bardzo licho, przede wszystkim około 8%. Zmierzam do czego? Do parodii związanej z węglem. Ktoś wspaniałomyślnie, albo infantylnie może bardziej, postanowił nasz kraj, po części nasz kraj, ale jesteśmy w sumie głównym aktorem tej rozgrywki, potraktować z buta. Dlaczego potraktować z buta? Ano, zlikwidowaliśmy kopalnie, pozalewaliśmy sztolnie, posprzedawaliśmy, poprywatyzowaliśmy i nagle węgiel, który kiedyś był fundamentem naszej gospodarki, przede wszystkim na Śląsku, stał się B, faux pas, tragedia. Efekt końcowy jest taki, że ściągamy co? Że ściągamy węgiel z całego świata. Wyobraźcie sobie, ściągamy węgiel z Kolumbii, zobaczcie tu. Tu. Ściągamy węgiel z Kolumbii. <laughs> Miałem powiedzieć z Moskwy, <laughs> no ale nie, z Moskwy nie, to akurat minister Moskwa. Dziwna zbieżność. Z Indonezji. Wczoraj słyszałem, że i z Ekwadoru, z Australii. Wyobraźcie sobie, jaki to jest dystans, przewiezienie tego wszystkiego statkiem stamtąd, jakie to są koszta astronomiczne. I co? I efekt jest taki, że cena węgla w tym momencie musi urosnąć. No sorry, ktoś musi ponieść koszta. Oczywiście spada to na ludzi, którzy No muszą to używać, no w gruncie rzeczy. Tak samo nasze elektrownie przecież już spalają ogromne ilości tego. I dalej. Ściągamy z całego świata, polikwidowaliśmy swoje kopalnie. I co się dzieje dalej? Zobaczcie, Business Insider kiedyś dał informację. Do maja tego roku, informację do maja, Polska eksportowała nasz węgiel. Przypominam, że węgiel w większości w naszym kraju jest cholernie kaloryczny, jest bardzo dobrym węglem. Złapać go w tej chwili na składzie polski węgiel jest praktycznie nieosiągalne. Gówno gdzieś tam z południa, z zachodu, owszem, okej. I zobaczcie tutaj informację, 2022, to jest wykres do końca maja. 631 tysięcy ton eksportowaliśmy do Czech. Już wtedy ceny węgla zaczęły szaleć. 431 tysięcy na Ukrainę. Zobaczcie, na Ukrainę. 173 tysiące Niemcy, no i tutaj Słowacja, Austria i tam Węgry i inne, to już symbolicznie. Nie zmienia to faktu, że grubo eksportowaliśmy i ostatnio też wypłynęły informacje, że przecież na Ukrainę skład węgla polski poleciał. W końcu jesteśmy bogatym krajem, nie? Co tam? Ukraina to tam odwdzięczy się. Już tak zrobiła wielokrotnie. Nie zmienia to faktu, że ostatnio też pojawiła się kolejna informacja, że Ukraina informuje nam energię i swój węgiel. Zobaczcie, tutaj mamy taki artykulik. Ukraiński węgiel do nas będzie dostarczany po tym, jak Polska przysłała nasz węgiel tam. To jest jakieś infantylne. Czy zakładam, że może dochodzić do sytuacji, bo też o czymś takim słyszałem, że towar wysłany z jednej strony leci na przykład, leci sobie tutaj z Polski, to jest nasz kraj, tutaj, i ten towar leci na przykład do Ukrainy. Weźmiemy te niebieskie, co oni mają tam niebieskie chyba, nie? Tu niebieskie i żółte, nie? Leci na Ukrainę, tam dostaje nowe papiery i poleci do nas drożej. Przypominam, że nasz kraj wysłał węgiel, nasz węgiel, za troszeczkę niższą kwotę, aniżeli cena rynkowa. Takie informacje były jakiś czas temu. I co teraz? Teraz Ukraińcy? Chciałem powiedzieć w ramach wdzięczności, ale nie, nie, to nie jest w ramach wdzięczności, to jest w ramach biznesu. Postanowili wrzucić hasło, ok, ziomalki, my wam wyeksportujemy część węgla, część energii. A propos, jak to się łączy w gruncie rzeczy z konfliktem, bo ja interpretowałem konflikt, jeżeli państwo jest obarczone tym konfliktem, to raczej ta gospodarka pakuje w siebie, żeby podratować to, co się da. A tutaj widzę, że tam żyją sobie, hulają ludzie i tak dalej, i tak dalej. Dobra, wracając do tematu. Prąd ma lecieć z Ukrainy do nas i węgiel ma lecieć z Ukrainy do nas, gdyż my nie mamy skąd brać. Zadziwiające. Ale co jest najśmieszniejsze w tym wszystkim?
Zobaczcie tu. Tak się śpieszyli z podpisywaniem umowy. Świeże, świeże, świeże nagranie ze Świnoujścia. Zobaczcie.
Kawałki węgla w błocie i wygląda to tak. I tak wygląda cała jedna hałda z trzech wysypanych. One są tej samej wielkości.
No i co o tym sądzić? Ktoś robi nas zdrowo w chu. Zauważcie. Znaczy to jest pewne. Robią nas od x czasu. Od covida, od srowida, przez ten tam okres spekulacyjny, jak wykańczali naszą gospodarkę, teraz dobijają to wszystko, ściągają węgiel, który w gruncie rzeczy może potem leżeć na składowisku w tym całym syfie i być nieużyteczny, ale płacimy jak za złoto, przypominam. Właśnie, my płacimy. A oni się bawią. Ten pan tutaj, ten tutaj, ten tutaj. Oni się wszyscy bawią. Ich, tych tutaj, tego pana, o tego, czy tego, ich to nie dotyczy. Oni zawsze będą mieć pełną michę. Ten tutaj. Ich nic nie rusza kompletnie. To są ludzie, którzy żyją ponad wszystkim i oni żyją w takiej banieczce pękatej, gdzie kasa jest, dobrobyt jest, co u nas nie będzie? <laughs> Niech bieda nie ma, a my będziemy mieli. Pan Glapiński i cała reszta. I co? Tak to mniej więcej wygląda. Trochę to nieskładnie ponagrywałem teraz, ale reasumując, pozamykaliśmy kopalnię, pozwoliliśmy Brukseli, no i odpowiednim siłom stworzyć z naszej gospodarki węglowej trupa, który ledwo się turla. Przyczyniliśmy się w pewnym sensie do naszej słabości przez wybór wspaniałych, zidiociałych polityków, którzy tak naprawdę od wielu lat niezmiennie rządzą, czy ci, czy tamci, niespecjalnie angażując się w życie naszego społeczeństwa. I efekt jest jaki? Efekt jest taki, że kupujemy węgiel z zagranicy, który jest gówno warty. Efekt jest taki, że nie mamy własnego węgla. A chciałem jeszcze zwrócić uwagę na wycinkę drzew, jak intensywnie jesteśmy eksploatowani z tego drewna. Na każdym kroku przejedźcie sobie gdzieś w rejony takie zalesione. Wycinka jest praktycznie wszędzie. Ja wiem, są strefy specjalnie przeznaczone na handel, ale jak żyję, nie widziałem tak dużych spustoszeń w lasach. Ja rozumiem, że to jest teraz towar deficytowy, na którym można bardzo wiele zarobić. Natomiast czy tak to powinno wyglądać? Jeżeli mamy takie źródła jak węgiel, jeżeli mamy takie źródła jak drewno, lasów mnóstwo i my nie potrafimy tego wykorzystać. Inaczej, przepraszam, każdy z nas ma swoje życie Ja mówię my w postaci naszego państwa, ale zapomniałem, że nasza władza od x czasu już nas nie reprezentuje. Pilnuje swoich prywatnych interesów i instytucji, ludzi, którzy odpowiednio ich tam profitują. Ja tak to przynajmniej odbieram. To jest moja indywidualna myśl. Nie musicie myśleć tak jak ja. Natomiast przeraża mnie to. Nie przeraża mnie to z perspektywy mojej, tylko z perspektywy następnych pokoleń, które za to wszystko zapłacą. A zapłacą. Dobra, tyle na dzisiaj. Nara, trzymajcie się.